Cześć, witajcie. W tym filmie chcę Wam pokazać, jak będę kładł takie oto płytki. One są, tutaj leżą, bo one były impregnowane i one były też gruntowane. Są to płytki z odzysku. One są różne. Tutaj z dołu to żółte jest to ultra grunt z Atlasu, a tu z góry widzicie pod światło, co widać? Widać, one się tutaj świecą tak na rancie. Ta plama nie, ale o, tak widać. To jest e, baudyspersja z, ze Siki. Teraz Wam pokażę opakowania tych produktów, czyli ultra grunt z Atlasa, grunt do ciężkich podłoży i Sika Baudyspersja Impregnat. Już Wam mówię, dlaczego takie zabiegi wykonałem. Dlatego, że to są stare płytki. Ja się bałem, że cement, który jest zawarty w kleju, porobi mi białe wykwity na tych płytkach, dlatego je zagruntowałem gruntem do trudnych podłoży i on po prostu, ten klej nie będzie mi tego ciągnął. Yy, znaczy ta płytka nie pociągnie mi kleju, tak? Yy, a zaimpregnowałem je dlatego tutaj dookoła, bo jak widzicie, te płytki mają różne takie mikropory, ubytki i tak dalej. No jak to płytka stuletnia, to trochę tego ma. Różne płytki mają różne te ubytki, różnie to wygląda. Na przykład widzicie, w tej jest, są takie. Później e, przy fugowaniu bałem się, że mi po prostu, jeszcze nie wiem jaki będzie kolor fugi, ale prawdopodobnie czarny. Bałem się, że mm, fuga wejdzie mi w te płytki i, i zabarwi mi te płytki, więc są zaimpregnowane. Będę je układał tutaj w wiatrołapie. Ten wiatrołap jest o taki.
Nie jest wielki. Tutaj będzie próg drewniany, także, e, także one będą ułożone tutaj. I tak się fajnie złożyło, nikt tego nie planował, że od tego narożnika do tego narożnika wychodzą całe płytki i tak samo tutaj od tego narożnika do tego narożnika pod drzwi wychodzą całe płytki, także nie ma cięć. Jedyne to, że trzeba to ustalić na fudze, jaka ta fuga będzie szeroka. Będzie wyglądać to w ten wzór będzie wyglądał w ten sposób, że nie będę rozkładał tego teraz całego, ale tak żebyście widzieli, już mieli jakiś pogląd, jak to będzie wyglądać. Czyli te kwiatuszki idą sobie ramka, te idą, idzie ramka pojedyncza dookoła. Potem idą te płytki, one są też dookoła taka ramka i te dwa kwiatki idą w środek. Także tak to, tak to się przedstawia. Ja pierwszy raz będę układał takie płytki, dlatego e, zabezpieczyłem się jak mogłem, żeby nie było jakichś e, potem e, sytuacji właśnie wykwitów i tak dalej, choć te płytki, jak widać, są różne, są e, mniej lub bardziej zdarte. E, były wybrane takie najładniejsze, są zaimpregnowane, było lepsze już nie będą, są tylko gorsze. <clears throat> I teraz przystępuję do kładzenia. A więc e, jak ja to będę układał? Ten pierwszy rząd kwiatków rozłożę sobie, e, posmaruję sobie grzebieniem, rozłożę pierwsze, ten pierwszy rząd tutaj tych kwiatków pod tą ścianą i pod tą ścianą pierwszy rząd rozłożę. Ustawię sobie fugę tak, żeby była ujednolicona na krzyżykach i będę układał później już do tego, tego się będę trzymał i będę układał. I pewnie jednego dnia tego nie ułożę, bo będę musiał stąd jakoś wyjść, ale będę się starał ułożyć tego jak najwięcej. Was zapraszam do komentowania, dajcie mi znać w komentarzu, czy mieliście już możliwości układania takich płytek, jak Wam się pracuje z takim rzadko spotykanym, można powiedzieć, produktem, z takim materiałem.
Jak Wy zabezpieczacie te płytki, czy, czym je impregnujecie i tak dalej. Dajcie mi znać po prostu w komentarzu. Chciałbym poznać też Wasze opinie. No i zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału. Zapraszam oczywiście do obejrzenia filmu do końca. Pozdrawiam i jak zwykle życzę Wam miłego dnia.